Prezentacja danych, drugie starcie. Jesteśmy w pliku wykresy i przejdź sobie do arkusza o nazwie wykresy dwa. Tutaj pokażmy sobie jeszcze dwa bardzo popularne wykresy. Będzie to wykres kołowy i liniowy, no ale może z kołowym trochę poszalejemy i pokażemy dodatkowe możliwości. Sprawdźmy to, więc tak, zaznaczamy oczywiście jakąkolwiek komórkę w zestawieniu, bo tym razem stworzymy wykres w ten prosty, szybki sposób. Po zaznaczeniu jednej komórki i wybraniu polecenia wstawianie, damy Excelowi się wykazać, aby samodzielnie zaznaczył, spróbował ogarnąć wszystkie dane. Ja wybieram tutaj z bloku wykresy w karcie wstawianie, że chciałbym mieć do czynienia z wykresem kołowym. Może od razu wybierzmy sobie taki wykres kołowy trzy D. W porządku. Najprostsza wersja wykresu kołowego trzy D, czyli bez żadnych szaleństw, bez żadnych oznaczeń etykiet. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. W dodatku jeszcze temat naszego wykresu, nasz tytuł to kwartał jeden. Będę mógł tutaj oczywiście za moment to wszystko zmieniać. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Więc co możemy tutaj zrobić z takim wykresem kołowym, w jaki sposób go ustalić? No więc tym razem, skoro w poprzednim filmie bawiliśmy się wszystkimi menu tutaj po prawej stronie przy wykresie, tym razem przejdźmy do karty projektowanie i powiemy na wykresie projektowanie, na karcie projektowanie, że chcielibyśmy na wykresie naszym kołowym przede wszystkim zobaczyć, jaki jest udział procentowy tych osób w całości, w stu procentach tego koła, czyli na przykład skoro Jarocka jest na niebieskim tle tutaj, to w takim razie jaka to jest procentowa wartość takiego koła, aby użytkownik naszego wykresu, czy też odbiorca zobaczył dokładnie na wykresie, jak to wygląda. I tutaj zaproszę Ciebie do szybkiego układu. W szybkim układzie możesz dostosować wykres w taki sposób, aby wybrać na przykład pierwszy z szybkich układów, gdzie od razu będzie pokazane, że nazwiska tych osób są na każdej części koła. Dodatkowo przy każdej, przy każdym nazwisku jest powiedziane, jaki udział procentowy ma każdy ze sprzedawców w sprzedaży tej stuprocentowej. No i wybieram sobie dokładnie tego typu zależność. No na przykład nie pasuje mi, specjalnie tutaj będziemy się czepiać do tego wykresu, trochę nie pasuje mi, że nie są widoczne dokładnie nazwiska tych osób, ponieważ są tutaj w środku na kole, więc zajmiemy się w tym tak, że na etykiecie danych, którejkolwiek, klikam prawym przyciskiem myszy, spójrz, że wszystkie, zauważ, że wszystkie etykiety zostały zaznaczone dzięki temu. Wybieram formatuj etykiety danych i podczas formatowania etykiet danych teraz w promocji dostaniemy dodatkowe okno po prawej stronie i powiem, Wiesz co, ja bym chciał tutaj, no, pasuje mi, że nazwa kategorii, czyli nazwiska tych ludzi, pasuje mi również, że wartość procentowa jest pokazywana na etykiecie, bo tutaj mogę bardzo dokładnie pokazać, co jest na etykiecie, ale ja bym się chciał bardziej położeniem tych etykiet zająć, czyli nie pasuje mi, że te etykiety są dokładnie tutaj na tych kołach i niektóre nie są dokładnie czytelne. Więc wybieram sobie koniec zewnętrzny i ciach, nagle jednym ruchem tutaj spowoduje, że te etykiety są na krawędziach koła. Dodatkowo no, chciałbym dokładnie przeczytać dane, bo może Jarocka ma dziesięć procent, ale może to nie do końca jest prawda, może to jest dziesięć przecinek zero dwa na przykład, więc mogę sobie jeszcze dostosować formatowanie tych etykiet pod kątem liczb i powiem, że tutaj w bloku liczby jest konkretna kategoria, nie chciałbym ogólnej, tylko chciałbym procentową etykietę i miejsca dziesiętne dwa. Od razu z automatu dostałem dwa miejsca dziesiętne, czyli dowiem się, że jednak Jarocka dziewięć przecinek pięćdziesiąt siedem, a nie takie zaokrąglone dziesięć. Chcę pokazać bardzo dokładne dane, więc w formatowaniu tych etykiet podjąłem taką decyzję. Możesz tutaj jeszcze formatować te etykiety pod kątem wypełnienia, jakiś nawet tutaj rozmyć tekstu. To nie jest do końca przydatne w, w, podczas analizy danych, ale jeśli te etykiety są zaznaczone, to ja przejdę tradycyjnie do narzędzia główne i tutaj na przykład wskażę, że te, ta etykieta ma być po prostu większa. Nie ma sprawy, tak właśnie się wydarzyło. No i to jest jeden ze sposobów formatowania takiego wykresu kołowego. Oczywiście za każdym razem w karcie projektowanie możesz tutaj wybrać sobie, jak ten wykres ma być dostosowany, jednak w zupełnie inny sposób. Takie propozycje z od Excela, które mówią, tutaj mam dla Ciebie przygotowanych parę takich możliwości, nie ma sprawy. No zobaczmy jeszcze, że jeżeli klikniesz prawym przyciskiem myszy na, taki, na jednej z części koła, wszystkie zostaną zaznaczone i masz tutaj do dyspozycji formatuj serię danych, czyli możesz stworzyć formatowanie jednocześnie do wszystkich części koła, ale uważaj, bo jeżeli zaznaczysz tak jeszcze raz klikając na pojedynczej części koła, to wówczas to zaznaczenie ze wszystkich znika, pojawia się tylko na jednym elemencie i klikając prawym mam do czynienia z formatowaniem punktu danych, a nie seriami danych. I to jest duża różnica, bo te ustawienia, które teraz wykonamy, będą do, tylko i wyłącznie do jednego punktu danych tej części koła. Natomiast jeżeli to jeszcze raz zrobię, czyli odznaczam klikając gdziekolwiek, klikam ponownie prawym przyciskiem myszy na dowolnej części koła, wówczas zaznaczają się znowu wszystkie i mam do dyspozycji polecenie formatuj serię danych. I tutaj mogę sobie wybierać, jak moje serie będą formatowane. No, przejdźmy do takiego formatowania serii wyglądowego, czy na przykład kąt pochylenia wycinka. Zobacz, przesuwam sobie, bo na przykład zależy mi, żeby Jarocka była tutaj z przodu prezentowana, więc przesuwam sobie tak wykres, aby Jarocka była zaprezentowana z przodu. Jest Jarocka zaprezentowana z przodu.
To jest kąt pierwszego wycinka. I rozsunięcie wykresu kołowego, no to tutaj też damy sobie upust fantazji, nie ma sprawy, zobacz, o tak będzie wyglądał nasz wykres i dostosowanie go pod kątem takiego sformatowania. Wyłączę formatowanie serii danych. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. O, mogę na przykład podpowiedzieć mojemu odbiorcy takiego wykresu, że tutaj Kowalska jest szczególnie istotna, dlatego klikam, znowu wszystkie te elementy wykresu zostały zaznaczone. Klikam jeszcze raz i wysuwam Kowalską. O, zobacz, teraz jest tak powiedziane, Kowalska jest szczególnie istotna dla mnie i cały wykres zaprezentowany jest w taki sposób. Jak najbardziej muszę jeszcze wskazać, czego dotyczą te dane, bo na razie mam tutaj napisane kwartał pierwszy, ale czy na pewno? Wybieram sobie filtrowanie wykresu i zobaczę, że rzeczywiście przedstawił mi serię danych dotyczące kwartału. Wybieram może kwartał drugi, zastosuj, zupełnie inaczej kwartał trzeci, zastosuj, kwartał czwarty, zastosuj, czyli dobieram sobie, jak, kogo ja tak naprawdę chcę pokazać na tym wykresie z kategorii, ale także z serii. Tak to będzie wyglądało. No i oczywiście pamiętaj cały czas o tym, że tutaj w karcie projektowanie ona zastępuje to, co ja mam tutaj w menu. Mogę sobie na przykład przełączyć teraz wiersze z kolumnami. On powie, aha, czyli teraz odwrotnie, zupełnie co innego jest punktem, a co innego jest serią danych, więc może teraz filtrując dane pokaż na przykład wszystkie kwartały i będziemy mieć do czynienia dokładnie z takim pokazaniem wartości. Takie są kombinacje, jeśli chodzi o, o wykres dotyczący wykresu kołowego. Jeszcze dodatkowo zaznaczmy sobie tutaj dane i powiedzmy, ja bym jeszcze chciał na przykład w karcie wstawianie dobrać sobie jeszcze jeden wykres, na przykład wykres liniowy. Dlaczego mam mieć jeden wykres? Stworzę sobie dwie analizy danych. Teraz jeszcze dodatkowo wykres liniowy. Oczywiście zabawa z wykresem liniowym, jeżeli chodzi o projektowanie, formatowanie kolorystyczne, etykiety danych, będzie tutaj bardzo podobna do, do tych poprzednich przykładów. Natomiast na wykresie liniowym bardzo ważne jest, aby potrafić dobrać skalę i formatować oś, ponieważ jeżeli kliknę prawym przyciskiem myszy tutaj na osi, zobacz, moje dane nie spadają poniżej stu tysięcy złotych. sto tysięcy, sto tysięcy. W takim razie na osi kliknę prawym przyciskiem myszy na jednej z linii poziomych i wybieram sobie formatuj oś i mogę, jeżeli na przykład zobaczysz, że twój wykres stworzył się w taki sposób, że te linie na przykład latają gdzieś tutaj u góry, gnieżdżą się razem, a na dole na przykład jest niewykorzystane miejsce, dlaczego dać Excelowi zaczynać wykres od zera? Może nasz wykres, jeżeli zacząłby się na przykład od stu tysięcy albo od pięciuset tysięcy, wtedy będzie to zupełnie inaczej na przykład. Czyli ja sobie tutaj wybieram formatuj oś, minimum Nie będzie to zero. Minimum zmieniam na pięćdziesiąt raz dwa, trzy tysięcy. Maksimum też, zobacz, co się zmienia teraz. Minimum jest pięćset tysięcy, maksimum siedemset pięćdziesiąt, a ja może sobie, nie, maksimum wystarczy mi siedemset, zmieniam sobie wartość maksymalną, wykres tutaj się zmienia, skala może jest bardziej czytelny, może nie, tutaj trzeba oczywiście jak najbardziej kombinować. Jednostką główną, czy on ma się zmieniać co sto tysięcy? Zobaczmy, może jednak co, co dwieście tysięcy na przykład taka prezentacja będzie się odbywała. O, i skala zupełnie inaczej jest dobrana. W ten sposób mogę dobierać sobie skalowanie osi na wykresie liniowym, czyli to jest takie dodatkowo istotne na tym trzecim wykresie, jaki sobie teraz tutaj na tym szkoleniu prezentujemy, czyli wykresie liniowym. Oczywiście on ma te same ustawienia, bardzo podobne do, do tych, które prezentowaliśmy wcześniej, czyli tutaj również, czy chcesz dobrać osie, tytuły, tabele danych, wszystkie takie historie będą Tobie bardzo przydatne. Pokażemy sobie jeszcze jeden wykres, najbardziej zaawansowany, w kolejnej lekcji, także szybciej tym lepiej. Zmierzamy do kolejnej lekcji, teraz w tej już do usłyszenia i zobaczmy w następnej lekcji, jaki wykres bardziej zaawansowany się pojawi. Cześć!